jedenastego listopada w hali widowiskowo-sportowej w Koszycach Wielkich gmina Tarnów świętowała dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Głównym organizatorem niedzielnych obchodów był wójt gminy Tarnów Grzegorz Kozioł, który w swoich wypowiedziach podkreślał, że patriotą należy być nie tylko w momencie podniosłych uroczystości, ale i przez cały rok.
Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, ponieważ w tym dniu właśnie przypominamy i podsumowujemy cały rok, cały rok pamięci, cały rok myśli i tradycji. Nasze święto jest świętem radosnym, tak chcemy to przedstawić. Nie tylko patetyczne, wzniosłe uroczystości przy pomniku, one są też bardzo ważne, natomiast chcemy w tym dniu się radować. Dlatego też mamy tutaj występy dzieci i młodzieży, mamy koncert Stanisława Sojki i mamy wspólną zabawę. I to jest nasze takie świętowanie. Kultywowanie patriotyzmu jest bardzo ważne, ponieważ dzięki patriotyzmowi nasza ojczyzna przetrwała, dzięki patriotyzmowi, wychowaniu naszych dziadów i pradziadów w momencie, kiedy historia dała nam możliwość odbudowy państwa, było społeczeństwo, które to zrealizowało. Dlatego my musimy to przekazywać następnym pokoleniom. To, co nam nauczyli nas dziadowie i pradziadowie, chcemy przekazać to naszym dzieciom.
W uroczystości wziął udział biskup Leon Dobrawski, który zauważył, że obchody Święta Niepodległości w Polsce mają inny charakter niż na Ukrainie, są bardziej radosne i mają wymiar wspólnotowy.
No, sama atmosfera, można powiedzieć, że jest inna trochę, jak w Ukrainie, dlatego że wszystko to tu jest złączone z Bogiem, z Kościołem. I to widać, gdzie jest Chrystus na pierwszym miejscu, tam wszystko na swoim miejscu. No i tak jak Chrystus nas starał się wyzwolić i widać, że ta niepodległość, ona no, jakby przekazuje się, przenosi się. Ja już mówię, sam duch, sama atmosfera jest inna, jest taka radosna.
Na uroczystość przybyła także delegacja z Węgier, która wzięła udział we wspólnym świętowaniu.
Uważam, że jest to dosyć doniosła, doniosły moment, kiedy możemy wczuć się w sytuację danego narodu i po prostu zrozumieć problemy tego narodu, nie tylko własne, ale uczestniczyć też w tego typu święcie i zrozumieć te problemy, które swego czasu miały miejsce.
Goście specjalnie na tę okazję przygotowali gulasz węgierski według własnej receptury.
Így van, nagyon komolyan vettük ezt a
Bardzo poważnie podeszliśmy do tego, do tego tematu. Ja sam osobiście mieszam w garnku łyżką.
Nie chcielibyśmy z tego robić tak zwanego biznesu. Naszym kolegom z kuchni zdradziliśmy tajemnicę, jak trzeba zrobić naprawdę dobry węgierski gulasz, a mam nadzieję, że zaprocentuje to później i Państwo tutaj sami będą mogli go przygotować.
Czym jest dla Pana niepodległość i w jaki sposób Pan ją dzisiaj świętuje?
No, świętuję chociażby będąc tutaj na tych uroczystościach, oddając cześć i hołd tym wszystkim, którzy ginęli na różnych frontach, po to, abyśmy dzisiaj mogli żyć właśnie w wolnym państwie. To piękne, że dzisiaj w tych uroczystościach tak wiele również ludzi młodych bierze udział, bo to przede wszystkim im przekazujemy właśnie tą wiedzę, te nasze doświadczenia, ale to również pięknie, że w tych uroczystościach biorą całe pokolenia udział, bo są dziadkowie, są rodzice, są dzieci. Myślę, że rodzina to jest tym właśnie również miejscem, elementem, gdzie na, powinno być właśnie wychowanie w tej, w poczuciu takiej tożsamości społecznej, tożsamości kulturowej młodego pokolenia.
A czym dla młodych ludzi jest niepodległość?
Niepodległość jest dla mnie wolnością, możliwością wyrażania swoich myśli, wyznawania swojej religii, bycie Polką w własnym kraju i być z tego dumnym.
Jest to ważne święto narodowe, no bo przez ponad sto dwadzieścia lat byliśmy, niestety nie było naszego kraju w ogóle na mapie Europy. I gdyby nie to, to właściwie niezależnie od tego, czy po drugiej wojnie światowej nawet, czy byśmy też jakoś udało nam się to odzyskać, to i tak by to było pewnie całkiem inne państwo niż teraz.
Gminne obchody Narodowego Święta Niepodległości zakończył koncert znanego muzyka Stanisława Sojki.